Taki silniczek ciekawy z glebogryzarki. Tutaj już wywalone wszystko. Tutaj w ogóle ktoś, nie wiem, szlifował ten wał. Jakieś kombinowane to wszystko. No i tutaj jest zatarty. A to wszystko przez to, że sworzeń chodzi o. Ja go próbuję szybko przesunąć i to jest wszystko, co mogę zrobić. Nie da rady, siedzisz sztywno prawie. I przez to pewnie tutaj są te rysy, bo bokiem zacierał. A tak to ładny. Tu w ogóle są ślady, jakby zawory były. Tu przecież zaworów nie ma. No i system głowica i cylinder razem. Ja tutaj szukam śrubek, a tu nie ma nic. No. Pierścionek. Co z tym pierścionkiem? Tu jest. Cyk. No, już zużyty jest, widać. Nie wiem, ile tu będzie, ale z pół milimetra albo lepiej. 80. No, cieniutki ten cylinderek w środku, taka wkładeczka jest. Jestem ciekaw, jak oni tu uzyskali te 150 pojemność, bo tłoczek jest taki jak w 50, 49 mm bodajże. Nieduży, ale tu chyba skok tłoka jest mega długi. Nie widać tego dobrze, no to widać. Jest mega długi skok. To z tego skoku pewnie jest ta pojemność. No i pewnie moc w dolnym przedziale obrotów. No, próbujemy naprawiać. Narka.